Hejka, tu ThrashingMad. Witam i zapraszam na krótki odcinek, w którym omówimy historię rodu, który przejął ostatnio władzę nad Polską. Ród mazowiecki to jeden z najstarszych rodów polskich, którego korzenie sięgają legendarnych pogańskich czasów, podobnie jak w przypadku Piastów. No i podobnie jak Piastowie, byli oni zawsze rodem ambitnym, któremu jednak brakowało szczęścia i sukcesów władców Polan. Ta niespełniona ambicja przerodziła się z czasem w rywalizację, zawiść, a na początku XII wieku w rodową waśń. Ród pochodzi od legendarnego Dragomira, który zjednoczył plemiona Mazowszan skupione na ziemi płockiej i czerskiej. Działo się to równolegle do powstania państwa Polan pod rządami legendarnego Chościska i Piasta. W roku 865 rządy nad Mazowszanami przejął syn Dragomira, Dragowit. Był on władcą sprawiedliwym i ambitnym, lecz także tchórzliwym. Dlatego też, gdy Piast podbijał Lubuszan i Kujawian, państwo Mazowszan nie wzrastało. W roku 875 zostało ono zaatakowane przez Polan pod tymczasowymi rządami wdowy po Piaście Rzepichy. Dragowit został pobity i utracił zwierzchność nad całością ziem Mazowszan. Pozostała mu jedynie ziemia płocka, a na ziemi czerskiej rządził jego brat Gościmir. W roku 879 młody władca Polan Siemowit, zwany później Okrutnym, ogłosił się księciem wszystkich polskich plemion. Ponownie zwrócił on władzę nad całym Mazowszem tamtejszej dynastii, lecz nie Dragowitowi Sprawiedliwemu, który cały czas żywił do Piastów urazę po swej porażce, a jemu bratu z Czerska Gościmirowi. Ten zaś był doskonałym wojem, którego talenty docenił także Siemowit Okrutny, mianując go w roku 890 na głównego polskiego wojewodę. Jednak jego pan znalazł wkrótce bardziej uzdolnionego dowódcę w postaci tajemniczego eunucha ze wschodu. Dumny Gościmir, zdjęty ze stanowiska, czuł się tym wielce urażony. Dał on temu wyraz po śmierci Siemowita Okrutnego, wspierając jego młodszą córkę Danutę, a nie jego najstarszego syna i następcę Masława. W roku 910 Gościmir zbuntował się wspólnie z Kujawianami i Ślężanami. W rok później jego najstarszy syn i następca Gaudenty został wzięty do niewoli przez siły wierne Masławowi I po przegranej bitwie. W roku 913 bunt został stłumiony, zaś Gościmir wtrącony do gnieźnieńskiego lochu, gdzie zmarł w rok później.
W roku 914 Masław I wypuścił z lochu jego syna, Gaudentego, przekazując mu władzę nad Mazowszem. Jednak młody Gaudenty nie miał łatwego zadania, gdyż zbuntował się przeciwko niemu jego własny krewniak i poddany Warcisław z Płocka. Ostatecznie jednak, po 2 latach ciężkich walk, Gaudenty zwyciężył. Był on człowiekiem podstępnym, ambitnym i przywiązanym do słowiańskich tradycji i wierzeń. Gdy Masław I zaczął przyjmować na swym dworze chrześcijańskich misjonarzy, Gaudenty zaczął przeciwko niemu knuć, zbierając wśród władców plemiennych poparcie, aby stać się nowym władcą Polski. Jednak o planach tych donieśli Masławowi jego szpiedzy. Gaudenty został w roku 923 pochwycony przez książęcą drużynę i wypuszczony na wolność dopiero po wypłaceniu wielkiego okupu i oddaniu Masławowi Płocka. Jego relacje z nowym władcą Polski uległy jednak w kolejnych latach poprawie, dzięki czemu odzyskał w roku 933 Płock. Władca Polski budował pozytywne relacje z plemiennymi przywódcami, ponieważ w rok później dokonał bardzo ryzykownego kroku, przyjmując chrzest. No i chociaż dzięki tym zabiegom dyplomatycznym przyjęcie nowej religii nie wywołało wielkiego buntu, to pierwszy chrześcijański król Polski zginął w roku 935, zamordowany w zasadzce pogańskich kapłanów. Na tron wstąpił małoletni Mieszko I, którego regenci desperacko usiłowali zachować stabilność państwa i wierność możnowładców. Dlatego też Gaudenty został zaproszony do nowej Rady Królewskiej w roli głównego dyplomaty. Przyniosło to efekt i poprawiło relacje, jednak już w roku 936 relacje te legły w gruzach, ponieważ Gaudenty został usunięty z Rady po nakazie papieża, by żaden poganin nie piastował w Polsce ważnego stanowiska. Urażony mazowiecki władca zaczął nieoficjalnie wspierać pogańskiego brata Mieszka I, Piasta, jako potencjalnego pretendenta, wydając mu za żonę swą córkę. Jednak w kolejnych latach Mieszko I zaczął konsolidować swą władzę, przez co nie było sprzyjających okoliczności do buntu. Jeden za drugim polscy możnowładcy zaczęli przyjmować nową religię. Gaudenty ugiął się w roku 950, przyjmując chrzest jako jeden z ostatnich polskich wasali poza Piastem. Zmarł on w rok później. W roku 951 księciem mazowieckim został jego syn Stoigniew. Niewiele można powiedzieć na jego temat, poza tym, że był dobrym zarządcą i ostrożnym oportunistą. Zaczął on spiskować przeciwko młodemu królowi Masławowi II, lecz porzucił te plany pod wpływem samej jego siły perswazji.
Jednak gdy brat Masława Półrękiego Odon zbuntował się w roku 970, Stoigniew stanął po jego stronie. Rebelia pretendenta zakończyła się przedwcześnie, gdy Odon poległ w bitwie przeciwko wojskom królewskim. Dzięki temu Stoigniew zdołał uniknąć kary. W roku 991 nowym księciem mazowieckim stał się jego syn Gaudenty II. Podobnie jak ojciec, usiłował on spiskiem zbudować sobie roszczenia do polskiego tronu i podobnie jak ojciec, został od tych planów odwiedziony przez Masława II Półrękiego, którego liczne podboje zapewniły mu olbrzymi autorytet. Od roku 1007 do 1028 Mazowszem rządził Czcibor. Był to okres schyłku panowania Masława II i początków Janka Nieprawego. Jego niespotykane talenty dyplomatyczne zapewniły mu miejsce w Radzie obydwu królów i wraz z wojskami królewskimi odpierał trzy nieudane litewskie inwazje na Mazowsze. Rok 1028 to początek dość krótkich, dziesięcioletnich rządów Wańka. Ambitny i bogaty książę próbował wykorzystać niestabilność wczesnych rządów króla Janka Nieprawego, ogłaszając się pretendentem do tronu. Jednak pomimo szerokiej koalicji sojuszników w postaci książąt Kujaw, Małopolski i Śląska, jego rebelia została stłumiona. Janko Nieprawy uwięził Wańka, który został wkrótce potem publicznie stracony. Wydarzenie to miało dość znaczący wpływ na eskalację trwającego od dziesięcioleci konfliktu piastowsko-mazowieckiego i jego ostateczne skutki. Władzę nad księstwem odziedziczył w roku 1038 jego żądny zemsty syn Wacław Gruby. Po 2 latach przygotowań ten uzdolniony dyplomata publicznie ogłosił swe pretensje do tronu, które odziedziczył po ojcu. Dokonał on buntu wraz z książętami Kujaw, Małopolski i Śląska. Jednak w roku 1042 skończył on podobnie jak Wańko, umierając w gnieźnieńskim lochu po stłumieniu rebelii przez króla Janka. Gdy władzę nad Mazowszem przejął jego syn Przemysław I, który odziedziczył także roszczenia ojca, król Janko Nieprawy postanowił załagodzić wspólne relacje i przerwać narastający konflikt pomiędzy rodami. Zaaranżował on m.in. narzeczeństwo swej najmłodszej córki Jadwigi z młodym Przemysławem, co wkrótce przyniosło wyraźne efekty. W roku 1056 doszło do buntu przeciwko młodemu królowi Mieszkowi II, w którym część polskich książąt wspierała brata Przemysława, a więc Karola Mazowieckiego, na tron. Jednak co ciekawe, Przemysław nie wsparł buntowników i pozostał lojalny wobec korony.
Bunt został ewentualnie stłumiony. Przemysław I poślubił obiecaną mu siostrę króla Jadwigę i służył Mieszkowi II Wielkiemu jako wierny dyplomata i wasal aż do końca swych dni. W roku 1102 władzę przejął Wielisław, dziedzicząc także roszczenia swego ojca. Miał on mu od zawsze za złe, że ten uniżenie służył Piastom, nie próbując sięgnąć po koronę, tak jak jego przodkowie. Wielisław wykorzystał nieudaną kampanię włoską Mieszka II, buntując się w roku 1105 celem zdobycia tronu. Wojna przebiegała po myśli księcia mazowieckiego, jednak gdy ten był zaledwie o włos od odebrania Piastom tytułu królewskiego, został zamordowany przez zabójców. Jak się później okazało, zamachowców tych nasłał Mieszko II, który w ten desperacki sposób cudem się wybronił. Zamordowany Wielisław pozostawił trzech ambitnych, żądnych zemsty synów: Przemysława, Bartosza i Krystyna. Tytuł książęcy odziedziczył Przemysław II, który natychmiast ponowił walkę o tron. Zmagał się on z siłami królewskimi do roku 1108 i jego rebelia została stłumiona w kilka dni po śmierci króla Mieszka II Wielkiego. Nowy król Karol uwięził Przemysława, odebrał mu tytuł książęcy i przekazał go władczyni Czerska, a więc niejakiej Kindze z rodu sieradzkiego. W ten oto sposób ród mazowiecki po raz pierwszy stracił władzę nad swą starożytną krainą. Przemysławowi pozostał jedynie Płock, który po jego śmierci w gnieźnieńskim Lochu odziedziczył jego syn Wielisław. Brat Przemysława II Bartosz, służący jako biskup płocki, próbował zorganizować wsparcie i ludzi, aby ponowić rebelię. Lecz nie udało mu się tego dokonać i nic z tego nie wyniknęło. Kilka lat później wziął on udział w wielkim turnieju zorganizowanym przez króla Karola, zdobywając w nim drugie miejsce. No i kto wie, być może liczył on na okazję do zbliżenia się do znienawidzonego Piasta, aby go zamordować. Jednak najmłodszy brat Przemysława II, Krystyn, zdołał w końcu dokonać tego, o czym od wieków marzył ród Mazowieckich, zdobywając tron i mszcząc się tym samym za swego brata, ojca, dziada i wielu innych przodków. Okej, także to tyle ode mnie, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejny, właściwy już odcinek niedługo.